Zadanie dwudzieste piąte. Dany jest sześciokąt foremny A B C D E F o polu równym sześć pierwiastków z trzech. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Pole trójkąta A B E jest równe. No i mamy cztery odpowiedzi. Każdy sześciokąt foremny możemy podzielić na sześć trójkątów i te trójkąty narysowane będą trójkątami równobocznymi. Ponieważ są równoboczne, to ten kąt tutaj ma miarę sześćdziesięciu stopni. W związku z tym pole sześciokąta foremnego jest równe sześć razy pole trójkąta równobocznego. A wzór na pole trójkąta równobocznego mamy w tablicach i to jest a kwadrat pierwiastków z trzech przez cztery. Policzmy sobie więc na początku pole naszego trójkąta równobocznego, czyli wiemy z treści zadania, że pole sześciokąta jest równe sześć pierwiastków z trzech, czyli sześć razy pole trójkąta jest równe sześć pierwiastków z trzech. Dzielimy na sześć. Pole trójkąta wynosi pierwiastek z trzech. W związku z tym możemy teraz wykorzystać wzór na pole trójkąta i znaleźć długość boku tego trójkąta. Czyli a kwadrat pierwiastek z trzech przez cztery jest równe pierwiastkowi z trzech. Mnożymy obustronnie przez cztery, żeby pozbyć się mianownika. Otrzymujemy a kwadrat pierwiastków z trzech równa się cztery pierwiastków z trzech. Dzielimy na pierwiastek z trzech, czyli a kwadrat równa się cztery, więc a równa się dwa. I to jest ten odcinek na przykład tutaj. Trójkąt A B E jest jednym z trójkątów szczególnych, które poznaliśmy w szkole podstawowej, ponieważ ma kąt sześćdziesięciu stopni i ma kąt prosty, więc odcinek B E jest równy dwa a, to jest A, tu mamy dwa a i ten odcinek jest równy cztery, natomiast A E to jest A pierwiastków z trzech, czyli dwa pierwiastki z trzech. Mając długości przyprostokątnych, mogę policzyć pole trójkąta A B E.
Czyli to będzie jedna druga razy dwa razy dwa pierwiastki z trzech. Dwójki nam się tutaj skrócą, zostanie dwa pierwiastków z trzech, czyli to jest odpowiedź C. W tym zadaniu mamy jeszcze jeden podpunkt. Mamy też dokończyć zdanie, wybrać właściwą odpowiedź spośród podanych. Długość odcinka A E jest równa. Myśmy długość tego odcinka policzyli w poprzednim podpunkcie i odcinek A E ma długość dwa pierwiastki z trzech, więc tutaj już możemy tylko po prostu zaznaczyć prawidłową odpowiedź, czyli odpowiedź B. Jeżeli podobał Ci się ten film, zostaw lajka, subskrybuj kanał oraz udostępnij film innym osobom, które mogą uznać go za przydatny. Dziękuję bardzo.